Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o najczęstszych, najbardziej popełnianych błędach, najczęściej przez Was, hodowców, jeżeli chodzi o nieśność. Co zrobić, żeby zachować nieśność praktycznie w 100%, jak zadbać o tą nieśność. Na razie chyba wydaje mi się z tego, co pisaliście, że ta nieśność jest na w miarę dobrym poziomie. Natomiast dzisiaj podam Wam parę błędów, które Wy najczęściej popełniacie. Jest trochę widzów na kanale, więc też sporo do mnie piszecie. Zaczynajmy. Pierwszy błąd, z którym ja się najczęściej spotykam i z którym Wy się spotykacie, dotyczy pokarmu dla kur. Żeby nie przedłużać tego tematu, bo odcinków o pokarmie i jak te kury karmić i w ogóle nagrałem chyba ze 40, więc powiem pokrótce, co jest najważniejsze. Najważniejsze jest zboże, pszenica, pszenżyto, najważniejsze są warzywa, kreda pastewna, kukurydza, no i oczywiście zielonka dla tych kur. To jest podstawa. W bardzo małych ilościach można podawać paszę pełnoporcjową, która nie wpływa na skład jajka, jajko nie jest jakieś chemiczne, kurom też się nic nie stanie, a można w bardzo małych ilościach podawać. Ile tego podawać, jak podawać, odsyłam do moich odcinków. Jak czegoś nie wiecie, napiszcie w komentarzu, ja Wam podeślę taki odcinek. Grunt, żeby pokarm był różnorodny, świeży, codziennie podawany. Drugi błąd jest z tym powiązany i to też może Was zdziwić, ale często się pojawia, dotyczy wody. Często nie wymieniacie wody, albo wymieniacie co 2-3 dni, albo w ogóle podajecie z jakiegoś nieznanego źródła, więc podstawa, jaka ta woda powinna być. Tak pokrótce, bo temat o wodzie też jest. Każdy z tych błędów, które wymieniam, jest oddzielny odcinek na ten temat nagrany, także jakby coś Was interesowało, napiszcie, to Wam podeślę odcinek. Woda ma być z wiadomego źródła. To jest punkt pierwszy. Macie wiedzieć, co to za woda, żeby się nie okazało, że to jest jakaś trująca woda, która może zaszkodzić kurom. Po drugie, woda ma być codziennie wymieniana, poidło i karmidło ma być codziennie umyte. I to jest tak naprawdę podstawa. Kury mają mieć tą wodę na bieżąco, codziennie, cały czas dostarczaną. To nie jest tak, słuchajcie, że im tej wody może na pół dnia zabraknąć, one mają mieć cały czas dostęp do tej wody. Pytaliście, czy zimna, czy gorąca, ma być chłodna. Natomiast jak będzie trochę cieplejsza, czy trochę zimniejsza, też się nic nie stanie. Kolejny punkt błędów popełnianych, które mają bardzo duży wpływ na nieśność. Oświetlenie. Bardzo często budując kurnik, czy mając mały kurnik, albo coś przerabiając, bo czasami macie kurniki drewniane, przerobione z jakiejś stodoły, obory, garażu czy czegoś, nie macie tam oświetlenia, bo stwierdzicie, że nie będziecie ciągnąć żadnych kabli, niepotrzebna tam jest nawet jedna żarówka, po co to robić kurom. A potem kury wam się nie niosą. No bo jeszcze latem jest jako tako, bo to widno jest i słońce mamy jakiś tam dłuższy czas, natomiast zimą kiedy często już o godzinie 16 jest ciemno, po prostu te kury przestaną Wam się nieść, bo kury potrzebują 14-15 godzin dnia świetlnego i o tym pamiętajcie. Dlatego warto jakąś małą żaróweczkę w kurniku zamontować. Jaka to ma być żarówka, jak ma być rozmieszczona, jaka moc, jaka barwa i tak dalej. To macie u mnie w odcinkach o oświetleniu, ja już o tym mówiłem parę razy, więc tam sobie to wszystko znajdziecie. Kolejny błąd, który się często pojawia, dotyczy temperatury. No i to jest w sumie największy błąd hodowców i największy problem hodowców, bo tak jak o oświetlenie możemy zadbać, tak o temperaturę, szczególnie w małych hodowlach, jeżeli nie dogrzewamy, a na zewnątrz temperatura spada poniżej zera, jest ciężko. Optymalna temperatura dla kur to jest około 15 stopni, 15, między 15 a 20. No utrzymać taką temperaturę bez ogrzewanego kurnika, bez dobrze ocieplonego kurnika, gdzie tak naprawdę no, na zewnątrz jest temperatura praktycznie na minusie, no a w zimę wiadomo, że taka jest, nie ma w tym nic dziwnego, no to nie da się tego zrobić. I co ja wtedy polecam? Podam Wam parę tipów, natomiast jest tego więcej na kanale, więc teraz tylko, żeby się już nie skupiać na tym punkcie, powiem Wam, co można zrobić. Bez względu na to, jaki macie kurnik, czy to blaszany, czy murowany, czy drewniany, czy przerobiony, co by to nie było, po pierwsze, dajcie większą warstwę ściółki i pamiętajcie, żeby częściej ją wymieniać, bo ona wtedy bardziej trzyma to ciepło. Więc dajemy ściółki dużo więcej. Czy macie słomę, czy siano, po prostu ma być tego sporo więcej. Po pierwsze. Po drugie, pamiętajcie, żeby w miarę możliwości, co jest niby oczywiste, ale nie każdy o tym pamięta, zaizolować kurnik. Zaizolować okna, drzwi, ściany. Bardzo ważne. Dach też, o dachu nie zapominajcie, bo tam też dużo ciepła idzie. Oczywiście w zależności jaki macie kurnik, bo niektórzy mają kurnik praktycznie wielkości budy dla psa, wtedy to wygląda inaczej, natomiast no ja Wam mówię tak ogólnie, bo nie wiem jakie macie kurniki, każdy ma trochę inną sytuację. Kolejna kwestia. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o izolację i o ciepło. Jeżeli macie możliwość, to zróbcie sobie jakieś malutkie okienka, a nie jakieś duże drzwi, przez które będzie dużo tego ciepła wypadało, a zimna wpadało do domu, do kurnika, do domu dla kur w sumie, no to się zgadza, więc też warto o to zadbać. Kolejna kwestia. Postarajcie się kupować kury na wiosnę, ewentualnie jesienią, nie zimą, po to, żeby one się przyzwyczaiły i wtedy może trochę będzie też miało to wpływ na nieśność, a na odporność to już na pewno. Więc to są takie podstawy, jest tego więcej na kanale, jak sobie wpiszecie, to Wam tam wyskoczy. Są metody ogrzewania różne, można to zastosować, natomiast w małych hodowlach tego się raczej nie robi, bo jest to nieopłacalne. No i to kosztuje tyle, że to się nawet nie zwrócą, słuchajcie, te jajka, więc no jeżeli ktoś chce to zrobić, może, natomiast no większość osób tego po prostu nie robi, ja to rozumiem, u nas też tego nie ma, my mamy tutaj mury, my są ocieplone i tak dalej, natomiast no siłą rzeczy trzeba powiedzieć, że i tak nie jest zbyt ciepło.
dla tych kurek, ale temperatura się utrzymuje tak koło zera. A, jeszcze bardzo ważne, jeżeli jest bardzo zimno, to nie wypuszczajcie kur, bo koniecznie one muszą dzisiaj pochodzić po dworzu. Niech sobie posiedzą w tym kurniku dzień, dwa, trzy, nic im się nie stanie. Lepiej, żeby posiedziały, niż ma ich owiać, ma być jakieś problemy później zdrowotne. Niech sobie posiedzą w tym kurniku. Okej, to są takie błędy najczęstsze. Co jeszcze? Jeszcze podam Wam może z jeden błąd. Więc tak, błąd, który się często pojawia i na który ja zwracam dość często uwagę, dotyczy oprócz, tak jak już powiedziałem, temperatury, oświetlenia, też dotyczy, słuchajcie, poziomu stresu. Wy sobie nie zdajecie sprawę, jak ważna jest regeneracja dla kur. Część z Was sobie nie zdaje, bo część sobie zdaje sprawę, bo to robicie. Regeneracja jest olbrzymia, bardzo ważna w skali tego, co kura może Wam później znieść w jajkach. Więc procentowo to ma bardzo duże znaczenie. Może nie tak duże jak pokarm, natomiast ma duże znaczenie. Gdybym miał to uszeregować, to bym powiedział, że najważniejszy jest pokarm, potem odpowiednia temperatura, tak łącznie z oświetleniem, a potem właśnie ten poziom stresu u kur. To jest bardzo istotne. O tym nie zapominajcie. Jak to utrzymać? Po pierwsze, kury powinny być trzymane same w kurniku. Jeżeli nie są same trzymane, to trzeba czymś oddzielić. Po drugie, każdy głos inny niż kurzy jest dla kur dziwny. Nawet to, co ja teraz robię, dla kur jest po prostu dziwne. Dlatego pamiętajcie, jak macie możliwość, trzymajcie kury oddzielnie. Pamiętajcie, żeby nie sprzątać w kurniku, nie zbierać jajek, kiedy kury już się kładą spać. Oczywiście, jeżeli macie taką możliwość, tylko zrobić to po prostu wcześniej. I to też zaprocentuje i pomoże tym kurom. Nie doświetlajcie na siłę, tak jak wam powiedziałem o oświetleniu, nie doświetlajcie kurom 18 godzin, bo to jest za długo. 14-15 godzin wystarczy zamknąć kurnik, niech mają ciszę i spokój, rano kurnik otworzyć. No i cóż, tyle z ważniejszych informacji. Zostawcie łapkę w górze i subskrypcję, żeby pomóc innym osobom dotrzeć do tego odcinka i widzimy się w kolejnym. Cześć!